Niekoniecznie chcą, aby o nich dużo mówić, wychodząc z założenia, że ten, kto potrzebuje ich pomocy, trafi. A takich jest coraz więcej. W kolejce do księży egzorcystów czeka się nawet dwa miesiące. Arcybiskup powołał trzech nowych księży egzorcystów, a nam udało się być z kamerą w miejscu, gdzie, choć to może brzmieć jak z filmu, wypędzają złe duchy. Uprzedzamy jednak, elementy w tym materiale dla części z Państwa mogą brzmieć drastycznie.
Późne popołudnie, plebania kościoła w Gdyni. To tu co tydzień mogą o pomoc zwrócić się ci, którzy, choć w dwudziestym pierwszym wieku może brzmieć to niewiarygodnie, są nękani przez złe duchy. Ale w tym miejscu ta niewiarygodność jest jak najbardziej wiarygodna. Za zgodą księży egzorcystów udało nam się zarejestrować modlitwę nad osobą opętaną, zarejestrować dźwięk, ale i to wystarczy. To głos wydobywający się z dziewczyny, która ma teraz piętnaście lat, dwa lata temu wykradła dla satanistów Eucharystię.
Źródłem najbardziej takim, z którym się spotykamy, to jest okultyzm, właśnie to okultyzm oraz satanizm, yy, zwłaszcza wśród młodzieży.
Ksiądz profesor Andrzej Kowalczyk jest egzorcystą w archidiecezji gdańskiej od dwunastu lat, pierwszym tu powołanym. To on od lat pomaga ludziom opętanym, nie chorym psychicznie, bo tacy kierowani są do lekarza.
W pewnych przypadkach trudno rozeznać, bo objawy są podobne. Mamy testy, nałożenie ręki na głowę pacjenta. Jeżeli to jest opętany, to on się przewraca, bo się chwieje, przynajmniej drży, boi się, a natomiast chory nie.
Jakie jeszcze są objawy opętania?
Lęk przed rzeczami świętymi, przed krzyżem, lęk przed wodą święconą, lęk w kościele. Taki człowiek nie może wytrzymać w kościele, wychodzi.
Ze swoim doświadczeniem i charyzmą ksiądz profesor Kowalczyk szkoli kolejnych egzorcystów.
Któregoś razu podszedłem do księdza profesora, mówię, że przychodzą właśnie ludzie z problemami. Czy mogę przyjść na tę modlitwę? Nie wiem, może Pan Bóg pokazuje jakąś drogę.
Nad opętanymi modli się jednocześnie nierzadko kilku księży, a do pomocy mają też osoby świeckie.
Ja to traktuję też jako taka pomoc ludziom potrzebującym, bo są to ludzie bardzo, bardzo potrzebujący, poranieni, którzy no nie radzą sobie w życiu codziennym i tak naprawdę tylko egzorcyzmy w tym przypadku mogą im pomóc być wolnym.
Osoby, które zwracają się o pomoc do księży egzorcystów, rzadko chcą pokazywać swoją twarz do kamery, choć są tacy, którzy chcą o tym mówić. Już chcą.
Awersję do rzeczy świętych, na nadludzką siłę. To mnie mogło mnie utrzymać nawet pięć, pięć osób. Teraz tam już lepiej jest. Hmm. Dzięki Jezusowi. Samym nic nie zdziałał.
Teraz w archidiecezji gdańskiej pracuje pięciu księży egzorcystów. Pomocy u nich można szukać poprzez parafialne poradnie. Potrzebujących jest coraz więcej. Na spotkanie z egzorcystą czekać trzeba nawet dwa miesiące.